Cześć, z tej strony Dawid Zieliński, witam Ciebie serdecznie w dzisiejszym wideo. Dzisiaj opowiem Wam o takiej sytuacji mojego znajomego, ponieważ stworzył swoją kampanię, taką pierwszą, jeżeli chodzi o sieć reklamową, czyli tą taką remarketingową, tą graficzną, i poprosił mnie, żebym na nią zerknął, ponieważ dopiero stworzył grupę odbiorców, było tam kilkaset osób tylko, no ale miał bardzo dużo kliknięć z takiej reklamy. Tak jak powiedział to, że wykluczył aplikację mobilną, że ustawił capping, no i tak naprawdę nie wie, o co chodzi, bo to jest realne, żeby było tyle kliknięć przy takich ustawieniach zawężonych, jakich miał, no bo po prostu robił to, że tak powiem, zgodnie ze sztuką. No to poprosił mnie, żebym sprawdził tą kampanię i zobaczył, czy mogę coś wywnioskować. Teraz przejdę do swojego Google Ads i pokażę, co znalazłem. Żebyś po prostu może też sprawdził, czy u siebie nie masz przypadkiem tych ustawień, bo możesz się cieszyć, że masz tanie kliknięcia i bardzo dużo kliknięć na swoją stronę internetową z takiego remarketingu, ale może się okazać po prostu, że masz też ustawione to, co miał mój znajomy. Teraz przechodzimy do panelu Google Ads. Pokażę Ci to na przykładzie tej testowej, takiej mojego konta, które mam stworzone, jeżeli chodzi właśnie o tą kampanię w sieci reklamowej. Wchodząc na taką kampanię, to co zrób, to wejdź w grupę reklam i kliknij ustawienia. Następnie kliknij edytuj kierowanie grupy reklam i zobacz, czy przypadkiem nie masz włączone rozszerzenia zasięgu kierowania. Jak widzisz tutaj Google Ads, że jeśli zastosujesz rozszerzenie zasięgu kierowania, Twoja kampania może uzyskać średnio o 20% kliknięć więcej. Czyli pozwól Google znajdować najodpowiedniejszych odbiorców, aby zwiększyć zasięgi. Tutaj tak naprawdę chodzi o to, że nie lecisz typowo już na remarketingu, na przykład jeżeli masz to tak jak mój znajomy miał taką kampanię remarketingową, tylko po prostu Google jeszcze dobierał sobie spoza tej grupy odbiorców, którą wybrał, jeszcze ludzi. I co się okazało, większość kliknięć było właśnie z tej grupy, a konwersji nie było z tego żadnych. Także to wygląda, jeżeli chodzi o ten przykład kampanii właśnie. Możliwe, że będziesz miał troszeczkę inny widok. Pokażę też Ci w innej kampanii, jak to może wyglądać. Tak samo przechodzisz do grupy reklam, ustawienie, edytuj, kierowanie. No i teraz masz coś takiego jak rozszerzenia zasięgu kierowania i masz taki suwak. Ta kampania nigdy nie była uruchomiona, także ja nawet nie mogę tego tutaj zmieniać. Prawdopodobnie Ty, jak już masz uruchomioną kampanię, to możesz tym suwakiem zejść całkowicie do zera. To jest to, co ja po prostu zalecam. Zobacz sobie w Twoim remarketingu, w Twojej kampanii w sieci reklamowej, czy przypadkiem nie docierasz jeszcze do rozszerzonego zasięgu kierowania.
Bo może się okazać po prostu, że to są przepalone pieniądze, tak? Jeżeli chcesz, po jakimś czasie przetestuj sobie, zobacz, czy może faktycznie nie masz konwersji. No ale remarketing to remarketing, dlatego lepiej poświęcić te pieniądze, przynajmniej na początku, gdzie nie masz może tego dużego budżetu, już na takie właśnie kampanie, na odbiorców, na ludzi, którzy byli na przykład na twojej stronie internetowej. Także na dzisiaj to wszystko. Po prostu pokazałem Ci taki case study z życia codziennego. Zobacz, czy przypadkiem też nie popełniasz tego błędu. Ja to nazywam błędem, ponieważ jeżeli robisz remarketing, no to tak jak powiedziałem wcześniej, robisz go do ludzi, którzy mieli interakcję z swoją firmą. Jeżeli masz pytania do tego ustawienia, to napisz po prostu w komentarzu poniżej. A teraz daj lajka, subskrybuj kanał. My się widzimy w kolejnym wideo. Cześć!